Let the darkness take control.
Halo, halo, cześć, hej, witajcie, z tej strony TRT Ryba i witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. I w dzisiejszym odcinku pokażemy wam sposób, jak i wygrać i każdą grę. Dzisiaj jest w Fortnite Battle i Royale i Season i szósty jest taka specjalna miejscówka, gdzie tam się są trzy skrzynki, takie te legendarne, które i weszły dopiero w tych sezonach. I to są właśnie, co to jest, Filip?
Skrzynki legendarne.
Tak, czyli i kuszącej i komedy. I dzisiaj jest ze mną TRT podłoga fifix.exe.
Siemanko.
Okej, no to i zasubskrybujcie kanał i dajecie łapeczkę w górę, no bo mam dla was i przygotowane takie dwa i specjale, że na 100 i subów i pokażę swoje stanowisko, a na 1000 i subów i pokażę swoją twarz. I wiem, no a chyba i byście chcieli i zobaczyć moją twarz. Więc zasubskrybuj i ten i kanał i widzu. Lecimy z odcineczkiem, czyli jak i wygrać i każdą grę.
I jeszcze mam na wstępie, że jak ktoś kocha mamę swoją, to zasubskrybujcie kanał i polajkujcie oczywiście, napiszcie i ocencie, jak wam się podoba.
To i ocencie to w komentarzach. No a chyba i lubicie swoją i mamę. <laughs> Okej, ta skrzynka jest i dokładnie tutaj, w tych drzwiach i wlatujecie.
Bardziej lecą tylko jeden.
I tak, ja mam broń, o właśnie. W tych drzwiach i wlatujecie, nie? I tu już macie i sensory i wkopujecie się i pod tą i podłogę. Pod to i macie tą legendarną i skrzynkę, którą omawialiśmy już i w odcinkach. I ona jest i dokładnie tutaj. W tym. Okej, otwieramy ją i nam wypadnie nam RPG. Okej, tu się jeszcze i możecie w tych i pod tymi schodami i wykopać, bo tutaj i też jest tutaj i tajemne i przejście, czyli i wchodzicie i tą stroną, gdzie tutaj tu możecie się wkopać, albo i pod tymi i schodami.
Uuu.
I teraz, jak już i macie zawartość i tej skrzynki, to Filip, ty masz tą i skrzynkę tą?
Nie mam, czekaj, szukam nią.
No to i lecicie. Ja mam tutaj i chłopa, Ez. Jakąś aurę spoconą. Dostała bułę. Dostała 93, ona jest krak, ona jest krak. Leżysz, gościu, co tam ci? Trzeba i te RT ryby nie podjeżdżać, nie? Bo jak się i podjeżdża, to to jest normalnie...
Jak się ma w niku, jak się ma w niku TRT, to od razu.
Nara. Co? No to jesteście i punkczampy, nie? To jesteście i team i koksy.
Dobra, teraz i wlatujecie i właśnie to w ten i komin. Tylko że mi się akurat i lotnia i odparła i muszę sobie i tak polecieć na ten komin, okej. I teraz widzowie, lecicie dokładnie tutaj, w ten domek, bo tam jest kolejna legendarna i skrzynka. Filip tam szuka tutaj tej skrzynki.
Nie ma jej, nie ma jej.
Nie ma, ale w tym tutaj właśnie w tym i domku. No akurat ja nie wleciałem, no to pokrzam na czacie i widzowie. Tutaj, wchodzicie tutaj i tu powinna i właśnie w tym i miejscu powinna i być legendarna skrzynka. I ona tu się prawie i zawsze i respi. No to jest ten tutaj domek, bo to są i takie trzy i domki. I to jest ten i właśnie domek tutaj i powinna być ta skrzynka. Ale jak tej skrzynki nie masz, no to tutaj się zawsze i na daszku też i respi skrzynka, no właśnie emeczka i wypada, to sobie i bierzemy i za bandaże i mała miksturka osłony, to też sobie i weźmiemy. No właśnie za pana. Okej. Ty masz tą swoją i skrzynkę?
Nie.
Nie masz? No to szkoda, ale pokażemy wam, gdzie się może i zrespić, nie? Gdzie ta... A chcesz i RPG-a?
No mogę, jakbyś chciał.
No to sobie tutaj weź, bo ja za bardzo nie umiem strzelać. Tutaj ten i tu masz ammo. Okej, i ta skrzynka i dokładnie jest ogólnie się respi tak, tutaj i po całą tą i rafę i koralową i ona jest i zakopana i w piasku, i zakopana i w piasku i jest i leży i w wodzie, nie? Ale jak Filip jej nie miał, no to chyba są i małe i szanse, że akurat my ją i znajdziemy. To zobaczymy tutaj, czy coś tutaj jest. Ale chyba z tego nici, no bo jakby były, to mi by i sensory i takie i specjalne i pokazywały tak jak w tamtej skrzynce. Ale nie zawsze się ta skrzynka i respi, to trzeba i pamiętać, nie? Tutaj właśnie idziemy tu jeszcze po tej plaży. Nie zawsze się ta skrzynka i zrespi. Filip, dawaj tutaj i do mnie i na łódź, okej? Filip?
Czekaj, bo ja szukam takiego specjalnego auta, specjalnie to ma w ogóle nitro.
Ale dawaj tutaj i do mnie, okej?
Ona chyba jest tutaj. Nie niszcz.
Dawaj tu do mnie, Filip. Dawaj tutaj, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj i wódkę, okej. I teraz, widzowie, sobie polecimy na dokładnie miejscówkę, której już nie ma, no bo tutaj jest. Ale my nie tracimy się nadziei, my tam polecimy, bo tam jest właśnie rift i tam można sobie polecieć. Tutaj to jest? Tutaj, tak, to jest tutaj. I tu jest pan NPC, czyli pan Jonesy. To jest taki Jonesy i rozbitek. I tutaj dawaj, Filip, funduj i rifta.
Czekaj, czekaj.
Dobra, 3.
Czekaj,
Okej, dobra, Filip tutaj musi i ma i mały i kolizję. Okej, 3, 2, 1. Ja to właśnie jest rift i właśnie tu jest taka fajna i miejscówka. Gdzie jest strefa? A, dobra, tutaj jest.
O kur...
Okej. My tutaj mamy i PogChamp. Się nie martwimy, bo mamy tutaj właśnie i już dolatujemy do strefki, ale mamy...
Siurb, chodź siurba. Tutaj siurb jest.
Dawaj tutaj, no bo tu jest ta iglica, nie? Dawaj tą iglicą i polecimy.
Ja lecę siurba. Siurba.
Tu leci tam i ślurpa, a ja sobie lecę iglicą. Tu są, mamy takie, tu mamy jeszcze po dwie skrzynki za każdego. Mamy i właśnie i pierwotny pistolet i rewolwer, który nam się... I tirówką jadą samochody, okej, pokczampy, najgorzej. Tu jest strefa, co żeś gadał, że taka mała jest strefa, o co chodzi? Dobra. Okej, jesteśmy właśnie na kościanych na kolosalnym i kwartale. No i zrobiłem tutaj na cmentarzu jakąś taką kukurydzę. Aha, kukurydza jest tylko jedna, to fajnie.
Strefa!
Dawaj i po mnie i autkiem, okej? Please. Dawaj, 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 dawaj. Bo muszę i dojść, bo jestem i bardzo grubym skinem, który idzie dwie godziny. I możesz jechać, dawaj. Ja się leczę i bandażami.
Dobra.
Strefa jest już blisko, 300 metrów, dawaj, dobra. To na tam i tam sobie i pojedziemy i na S, nie?
Nie może.
Co?
Może.
Dawaj, no, czekaj, czekaj, tylko tutaj jest ammo i do pompy, właśnie nie mam tego ammo. Przejechałeś te ammo i mi żeś je wziął, to koks, to koks.
Ej, chodź tutaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, już leczy się, tutaj już mamy. Widzowie, pokczampy na czacie, proszę pisać. Tam jeszcze mamy kulturalnie aptekę. Weźmiemy sobie tą apteczkę. Mamy tu jeszcze skrzynkę, z której nam wypada łuk. Mamy auto. Dawaj, Filip.
Ej. Dobra.
Dobra, dobra. I my sobie tutaj przejedziemy właśnie do strefki. Ta strefa jest i bardzo blisko nas, bo tutaj. Okej, ja się Filip tutaj uleczę i ja apteczką. Chociaż lub... A dasz ammo do pompy?
Ja mam 15.
To daj, bo ja mam tylko 5. Dziena. Ogólnie mam tutaj jeszcze sobie żabkę mamy. Aha. Dawaj może na iglicę.
Gdzie jest iglica? Dobra.
Tutaj.
No wiem.
Dawaj i po i tej i tyrolce, to dawaj tutaj.
Dobra.
Po tej. Na samą górę. Czy jest tam ktoś u góry? Nie ma nikogo u góry. Okej, okej. To jest iglica właśnie taka fajna koks. Okej, to może Filip i pojedziemy sobie, nie? Czekaj, one są... Tu jest strefa. O kurde, gdzie się tutaj iglice znajdują?
Strzelają się, strzelają się.
Dawaj tą i trolką w dół. Dawaj, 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 dawaj.
Co ty robisz?
Aha. Koks.
Co ty robisz?
To pokczampy na czacie i proszę dla Filipa.
Ale co ty się zatrzymałeś?
To pokczampy prosimy dla Filipa i na czacie.
Pijany? Pijany? Pijany jesteś, chłopie. Czemu ty zatrzymałeś się w jednym miejscu?
Ale że shockwave'y.
Daj mi jednego.
Co?
Jednego poproszę.
Proszę bardzo, gościu. Maka paka alpaka normalnie. Podziel. Masz tam.
O nie, skraszowało mi grę.
Co ty gadasz?
Jestem, dobra.
Nie strasz mnie. Nie możesz mnie straszyć. <laughs>
Dzieje czasami, że mi mam lagi, że mnie wywala.
Okej, mamy tutaj tą właśnie skrzynkę. Mamy emeczkę dla szefów.
Masz nią? Masz już?
No, ja mam M-kę i od z tego, no wiesz, z tego, z kurzących. Pistolet mamy, rifla. Mamy tutaj to. Amorek.
Tylko 15 minut.
Aha, to koks. Mamy kolejne impulsy, chyba mi się tak zdawało, albo... Weźmiemy sobie takiego grzybka. Nie można, bo osłona. Okej, to... Aha. Tam się gdzieś bili, więc tutaj przejmujemy Filip i HGK.
25.
Bo już są. Tam są menie, więc musimy <laughs> przyluzować. Idziemy, dawaj, Filip, na tych Eni.
Dobra, mam jakby co Rocket Ride, to znaczy Rocket Ride, że RPG.
Ta? Co?
Walnąć im?
Jeszcze nie, bo jeszcze się nie zorientowali, że my tam, że my tu jesteśmy, nie?
Okej, tam masz PMA. U góry.
Nie chcę.
Ja mam tutaj ich chłopka. U góry jest. Chyba. Albo jednak nie, ale mam. Tam w ogóle co sobie ich chłopy skaczą. A tutaj i w ogóle jest gdzieś jakiś ich chłop, nie? Tutaj był. Filip.
On chyba jest tam.
Wziąłeś go? Bo mi się tutaj... Widziałem chyba go.
A jest!
Co?
Tam jest.
Nie, nie, to nie ma, nie! No ja cię. Spam, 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 spam. Ja już nie mam ammo, pro. Nie mam już ammo.
Spamimy, spamimy.
Ja muszę trafić z łuku, wiesz? On tam jest już, tak? Ajajaj, co za knot.
O kurde, prawie...
Uuu, ale on teraz tutaj dostał. Spam, spam w niego. Myślałem, że on tą bułę przyjmie, wiesz? Podjeżdżamy go? Co?
O kurde!
Nie dostał no a podjeżdżamy go?
Dobra, podjeżdżamy, dawaj.
Uuu, ale teraz dostał i laser i w locie. W sumie to dostałem. Chłoma, ma nie najgorszego i aima. Halo, halo, gdzie on jest? Tylko że ja już nie mam ammo do M-ki.
Kończą mu się macy. 20 mniej, 20 mniej, 20 mniej.
Chyba raczej ma macy, wiesz? On ma spaza!
A...
93 dostał! To jest dwóch? Leżę?
3, 3.
Masz go?
Nie! No i... Pomóż!
Jak laser dostał, chłop?
Co? Buduj się, buduj się, buduj się, buduj się, buduj się. Spaza, tam miał chłop spaza.
U ciebie, u ciebie?
No. Ja go zabiłem, jakby co to ja go zabiłem.
Tu ma spaza, tak? Nie, tu nie ma spaza. Aha! Oho, no to koks. To pokczampy na czacie proszę i napisać. Okej, widzowie, no to było i na tyle z tego odcinka. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye, bye!